Wróciłem z pracy, z nocnych zdjęć do serialu Czarna Śmierć. Wiesz, że wolno mówić już. To jest pierwszy serial, o którym wolno mówić, zanim go zrobiłem.
Jeszcze niedawno śmiał się z ekranu i czarował widzów swoją niepowtarzalną charyzmą. Cezary Pazura, aktor, którego nie trzeba nikomu przedstawiać, zawsze kojarzył się z energią, humorem i niezwykłą witalnością, dlatego zdjęcia, które niedawno trafiły do sieci, wywołały falę niepokoju wśród jego fanów. Aktor wyglądał na wyraźnie wychudzonego, zmęczonego, jakby coś poważnego działo się za kulisami jego życia. Zaniepokojeni fani zaczęli zadawać pytania, co się stało z Cezarym? Czy to zmiana wizerunku do nowej roli? A może choroba? Aktor długo milczał, jakby nie chciał niepotrzebnie wzbudzać sensacji. Aż do teraz. W osobistym, emocjonalnym nagraniu opublikowanym w mediach społecznościowych Pazura postanowił przerwać milczenie i opowiedzieć, co naprawdę się dzieje. Nie jestem już młodzieniaszkiem, organizm czasem przypomina o sobie bardziej dosadnie, niż byśmy tego chcieli. Powiedział z uśmiechem, ale i nutą powagi w głosie. Tak, walczę z problemem zdrowotnym, który do niedawna był dla mnie zagadką. Teraz już wiem, z czym mam do czynienia i działam. Nie podał dokładnej diagnozy, ale zdradził, że jest pod opieką specjalistów w szpitalu klinicznym Dzieciątka Jezus w Warszawie, jednej z najbardziej renomowanych placówek medycznych w kraju. Tam przeszedł serię badań, które pozwoliły ustalić, z jakim problemem zdrowotnym się zmaga. Obecnie aktor poddawany jest terapii i, jak sam zapewnia, jego stan jest stabilny, choć leczenie wymaga czasu i cierpliwości. To nie jest nic, z czym nie można sobie poradzić, nie dodał, ale nie zamierzam udawać, że wszystko jest jak dawniej. Mój organizm potrzebuje teraz więcej troski, więcej snu, mniej stresu. Uczę się tego na nowo i nie wstydzę się o tym mówić. W wywiadzie Pazura zaznaczył, że nie zamierza znikać z życia publicznego, wręcz przeciwnie. Praca daje mu siłę, kontakt z fanami, otuchę. Nie chodzi o to, by się ukrywać. Chodzi o to, żeby być autentycznym. A jeśli ktoś dzięki mojej historii zdecyduje się sam zadbać o siebie, to znaczy, że było warto. Fani aktora zareagowali natychmiast. Tysiące komentarzy wsparcia, wiadomości pełnych miłości i wdzięczności zalało jego profil. Cezary, jesteś silny, dasz radę. Dziękujemy, że dzielisz się z nami tak trudnym momentem, pisali internauci. Aktor przyznał też, że ta trudna sytuacja zbliżyła go jeszcze bardziej do rodziny. Moja żona i dzieci są moją największą siłą. Ich obecność, ich śmiech to najlepsza terapia. Nie wyobrażam sobie, że mógłbym przez to przechodzić sam. Cezary Pazura pokazuje dziś nową twarz. Nie tylko aktora, ale i człowieka, który nie boi się mówić o słabości. Człowieka, który w obliczu problemu nie ucieka, ale działa. I właśnie dlatego jego historia porusza i daje nadzieję.
Jeszcze niedawno śmiał się z ekranu i czarował widzów swoją niepowtarzalną charyzmą. Cezary Pazura, aktor, którego nie trzeba nikomu przedstawiać, zawsze kojarzył się z energią, humorem i niezwykłą witalnością, dlatego zdjęcia, które niedawno trafiły do sieci, wywołały falę niepokoju wśród jego fanów. Aktor wyglądał na wyraźnie wychudzonego, zmęczonego, jakby coś poważnego działo się za kulisami jego życia. Zaniepokojeni fani zaczęli zadawać pytania, co się stało z Cezarym? Czy to zmiana wizerunku do nowej roli? A może choroba? Aktor długo milczał, jakby nie chciał niepotrzebnie wzbudzać sensacji. Aż do teraz. W osobistym, emocjonalnym nagraniu opublikowanym w mediach społecznościowych Pazura postanowił przerwać milczenie i opowiedzieć, co naprawdę się dzieje. Nie jestem już młodzieniaszkiem, organizm czasem przypomina o sobie bardziej dosadnie, niż byśmy tego chcieli. Powiedział z uśmiechem, ale i nutą powagi w głosie. Tak, walczę z problemem zdrowotnym, który do niedawna był dla mnie zagadką. Teraz już wiem, z czym mam do czynienia. I działam. Nie podał dokładnej diagnozy, ale zdradził, że jest pod opieką specjalistów w Szpitalu Klinicznym Dzieciątka Jezus w Warszawie, jednej z najbardziej renomowanych placówek medycznych w kraju. Tam przeszedł serię badań, które pozwoliły ustalić, z jakim problemem zdrowotnym się zmaga. Obecnie aktor poddawany jest terapii i, jak sam zapewnia, jego stan jest stabilny, choć leczenie wymaga czasu i cierpliwości. To nie jest nic, z czym nie można sobie poradzić, dodał, ale nie zamierzam udawać, że wszystko jest jak dawniej. Mój organizm potrzebuje teraz więcej troski, więcej snu, mniej stresu, uczę się tego na nowo i nie wstydzę się o tym mówić. W wywiadzie Pazura zaznaczył, że nie zamierza znikać z życia publicznego, wręcz przeciwnie. Praca daje mu siłę, kontakt z fanami to otuchę. Nie chodzi o to, by się ukrywać, chodzi o to, żeby być autentycznym, a jeśli ktoś dzięki mojej historii zdecyduje się sam zadbać o siebie, to znaczy, że było warto. Fani aktora zareagowali natychmiast. Tysiące komentarzy wsparcia, wiadomości pełnych miłości i wdzięczności zalało jego profil. Cezary, jesteś silny, dasz radę. Dziękujemy, że dzielisz się z nami tak trudnym momentem. Tak pisali internauci. Aktor przyznał też, że ta trudna sytuacja zbliżyła go jeszcze bardziej do rodziny. Moja żona i dzieci są moją największą siłą. Ich obecność, ich śmiech to najlepsza terapia. Nie wyobrażam sobie, że mógłbym przez to przechodzić sam. Kulisy codziennego życia i terapii. Jak wygląda dzień Cezarego Pazury w szpitalu?
Mimo niepewności związanej z diagnozą, Pazura stara się zachować pogodę ducha. Dzień zaczyna od krótkiej medytacji i lekkiej gimnastyki. W jego pokoju nie ma telewizora. Aktor świadomie zrezygnował z rozpraszaczy. Zamiast tego sięga po książki, najczęściej literaturę faktu, psychologię i duchowość. W ostatnim czasie szczególnie zainteresował się filozofią wschodu oraz praktyką uważności. Na oddziale jest znany ze swojego poczucia humoru. Pan Cezary rozbraja nas wszystkich. Nawet pielęgniarki, które widziały już wiele, śmieją się z jego żartów, mówi jedna z osób z personelu. To podejście sprawia, że mimo trudności atmosfera wokół niego jest lekka, a ludzie chętnie z nim przebywają. Aktor nie izoluje się, wręcz przeciwnie. Znajduje czas, by porozmawiać z innymi pacjentami. Dzieli się swoimi doświadczeniami, słucha historii innych. Często słychać, jak mówi: nie jesteśmy sami, najważniejsze to trzymać się razem. Od momentu, gdy ujawnił swój stan zdrowia, Cezary otrzymuje nie tylko wsparcie od fanów, ale również od przyjaciół z branży filmowej i teatralnej. Andrzej Grabowski, Małgorzata Kożuchowska, Piotr Adamczyk. To tylko niektóre z osób, które publicznie okazały mu solidarność. Niektórzy przysyłają mu książki, inni jedzenie, które przypomina dom. Są też tacy, którzy po prostu przyjeżdżają, by spędzić z nim godzinę w milczeniu. Największą niespodzianką był list od młodego aktora, który zagrał u boku Pazury w jednym z ostatnich projektów. Napisał: dziękuję panu za to, że nauczył mnie, czym jest prawdziwe aktorstwo i jak ważne jest, by nie bać się być sobą. Teraz ja jestem z panem. Choroba sprawiła, że Cezary zaczął inaczej patrzeć na swoją karierę. W rozmowach z bliskimi coraz częściej mówi, że myśli o napisaniu książki. Osobistej, pełnej anegdot, ale też prawdziwych refleksji o życiu artysty, ojca, mężczyzny dojrzałego. Myśli też o tym, by ograniczyć ilość projektów. Nie muszę być wszędzie. Chcę być tam, gdzie jestem naprawdę potrzebny. Dla siebie, dla bliskich, dla ludzi, którym mogę coś dać z serca. Mówi. Zaczął też spisywać wspomnienia z dzieciństwa. O dziwo nie skupia się na aktorstwie, ale na zapachach, smakach, ludziach z rodzinnej Nysy. To, co kiedyś wydawało się zwyczajne, teraz nabiera wartości. Cezary Pazura nie przestaje być inspiracją, nie tylko jako aktor, ale jako człowiek. Jego historia to dowód na to, że nawet w najtrudniejszym momencie można znaleźć sens, siłę i, co najważniejsze, nadzieję. Choć Cezary Pazura to bez wątpienia jedna z najbardziej rozpoznawalnych postaci w polskim showbiznesie, to jego życie rodzinne zawsze pozostawało w tle, celowo.
Aktor od lat chroni swoją prywatność, ale ci, którzy mieli okazję zbliżyć się do jego świata, zgodnie twierdzą, to właśnie rodzina jest jego prawdziwą ostoją, źródłem siły i inspiracji. Jego żona, Edyta Pazura, to osoba wyjątkowa. Choć przez wiele lat była znana głównie jako partnerka znanego aktora, dziś sama z powodzeniem realizuje się zawodowo i medialnie. Jest aktywną blogerką, promotorką zdrowego stylu życia, a jednocześnie doskonałą organizatorką rodzinnego życia. To ona trzyma pieczę nad codziennością, planami i emocjami całego domu. Ich relacja, mimo różnicy wieku, oparta jest na głębokim szacunku i partnerstwie. Znamy swoje słabości, ale też swoje supermoce, mówiła Edyta w jednym z wywiadów. Para wychowuje trójkę dzieci, Amelię, Antoniego i Ritę. Każde z nich to inna osobowość, inne potrzeby i inna energia. Amelia, najstarsza, przejawia artystyczne zdolności, rysuje, pisze, interesuje się psychologią. Antoni to umysł ścisły, uwielbia matematykę i eksperymenty naukowe. Rita natomiast, najmłodsza, jest duszą towarzystwa pełną energii i empatii. W domu Pazurów często słychać śmiech, śpiew i poważne rozmowy. Rozmawiamy ze sobą jak równy z równym, mówi Cezary. Nie chowamy emocji pod dywan, uczymy dzieci mówić o tym, co czują. W ich rodzinnym domu panuje niepisana zasada. Niedziela to dzień tylko dla rodziny. Bez telefonów, bez pracy, bez pośpiechu. Wspólne gotowanie, planszówki, spacery. Nawet w najtrudniejszych momentach, jak teraz, gdy Cezary przechodzi leczenie, ta zasada nadal obowiązuje. Dzieci odwiedzają go w szpitalu, przywożą rysunki, książki, a czasem po prostu ciszę. Tę kojącą, pełną obecności. Niewielu wie, że Pazura bardzo pielęgnuje także relacje z dalszą rodziną. Regularnie odwiedza swoją mamę, utrzymuje kontakt z rodzeństwem, organizuje rodzinne spotkania. Korzenie są ważne. Dają tożsamość, powiedział kiedyś. Jego dzieci znają historię rodziny, oglądają stare zdjęcia, słuchają opowieści dziadków. Cezary ma też wyjątkową relację z teściami. Nie mówi o nich rodzice Edyty, tylko po prostu mama i tata. W trudnych chwilach to właśnie oni wspierają logistycznie całą rodzinę. Zajmują się dziećmi, pomagają w codziennych obowiązkach. Zaskakujące może być to, że Pazura, mimo medialnego szumu wokół swojej osoby, nie pozwala, by świat zewnętrzny zakłócał spokój jego najbliższych. Dzieci nie występują publicznie, nie są obecne w mediach społecznościowych. Chce, by mieli dzieciństwo prawdziwe, nie instagramowe, mówił w jednym z wywiadów.
W codziennym życiu rodziny Pazurów nie brakuje rytuałów. Poranna kawa z Edytą obowiązkowa. Wieczorne czytanie bajek najmłodszej nienaruszalne. Co tydzień wieczór filmowy i raz w miesiącu noc wspomnień, kiedy siadają razem i wspominają śmieszne, wzruszające czy trudne momenty z przeszłości. Podczas choroby aktora rodzina nie tylko nie załamała się, wręcz przeciwnie, zacieśniła więzi jeszcze bardziej. Edyta, choć sama pracuje i wychowuje dzieci, znajduje czas, by być codziennie przy mężu. Dzieci przynoszą mu drobne upominki, a najstarsza Amelia prowadzi dla taty specjalny dziennik, pełen zdjęć, cytatów i notatek o tym, co dzieje się w domu, by Cezary mógł czuć się częścią wszystkiego mimo pobytu w szpitalu. To właśnie ta codzienność, niby zwykła, a jednak pełna głębi, jest największą wartością w życiu Cezarego Pazury. I być może dlatego, mimo trudności, mimo choroby, aktor zachowuje pogodę ducha, wdzięczność i ciepło, którym potrafi dzielić się z innymi, bo rodzina to nie kulisy, to scena główna jego życia. Choć Cezary Pazura jest przede wszystkim kojarzony z błyskotliwymi rolami komediowymi i charakterystycznym głosem, który przez dekady rozbrzmiewał w polskich domach, niewielu zdaje sobie sprawę, jak pieczołowicie budował swoje finansowe zaplecze. Aktor, który w młodości nie mógł pozwolić sobie na luksusy, dziś może pochwalić się imponującym portfelem aktywów, zarówno materialnych, jak i niematerialnych. Zacznijmy od nieruchomości. Pazura i jego żona Edyta są właścicielami kilku domów. Ich główna rezydencja znajduje się pod Warszawą. Przestronna willa otoczona lasem, z własnym studiem nagraniowym, biblioteką i imponującym ogrodem, w którym Cezary samodzielnie pielęgnuje winorośle. Ale to nie wszystko. W ich posiadaniu znajduje się również apartament w centrum stolicy. Inwestycja, która według szacunków rynku nieruchomości może być warta ponad 3 miliony złotych. Małżeństwo posiada także domek letniskowy na Mazurach, gdzie spędzają wakacje z dziećmi z dala od miejskiego zgiełku. Kolejnym filarem majątku Pazury są inwestycje medialne. Aktor z powodzeniem prowadzi kanał na YouTube, który nie tylko umożliwia mu bezpośredni kontakt z fanami, ale również generuje znaczące przychody z reklam i współprac sponsorskich. Filmy o kulisach show biznesu, wspomnienia z planów filmowych oraz przemyślenia na temat współczesnego świata przyciągają setki tysięcy widzów. Pazura zainwestował także w rynek wydawniczy. Jego autobiografia Byłbym sobą, gdybym nie był sobą sprzedała się w dziesiątkach tysięcy egzemplarzy, a aktor planuje kolejne tytuły, zarówno dla dorosłych, jak i dla młodszych czytelników. Edyta z kolei rozwija markę lifestyle'ową, obejmującą bloga, e-booki i linię naturalnych kosmetyków sygnowanych nazwiskiem Pazura. To przedsięwzięcie zyskało uznanie wśród fanów zdrowego stylu życia i stanowi coraz większą część rodzinnego biznesu.
Nie można zapomnieć o filmach. Choć Cezary Pazura występuje rzadziej niż kiedyś, jego nazwisko nadal przyciąga widzów. Dzięki starannie wynegocjowanym kontraktom za każdy film inkasuje sześciocyfrowe honoraria. Dodatkowo otrzymuje tantiemy z emisji starszych produkcji, takich jak Kiler czy Chłopaki nie płaczą, które wciąż są obecne w ramówkach telewizyjnych i serwisach streamingowych. Ciekawostką jest fakt, że Pazura od kilku lat inwestuje również w startupy technologiczne. Jednym z najbardziej udanych przedsięwzięć jest aplikacja edukacyjna wspierająca rozwój dzieci, którą współtworzył z grupą psychologów i pedagogów. Projekt zdobył nagrody na konferencjach branżowych i generuje zyski zarówno z rynku polskiego, jak i zagranicznego. W kręgach zaufanych znajomych mówi się także o tym, że Cezary posiada kolekcję obrazów i fotografii współczesnych twórców. Sztuka, choć od zawsze go fascynowała, dopiero niedawno stała się jego nową pasją inwestycyjną. W jego prywatnym gabinecie znajdują się prace młodych artystów, które z czasem zyskują na wartości. Aktor nie ukrywa też swojej sympatii do motoryzacji. W jego garażu znajdują się zarówno klasyczne modele Mercedesa i Porsche, jak i ekologiczny samochód elektryczny, którym porusza się na co dzień. Lubię mieć wybór. Czasem chcę się poczuć jak w latach 90., innym razem postawić na nowoczesność. Śmieje się. Finanse Cezarego są zarządzane przez zespół profesjonalistów, ale to on podejmuje kluczowe decyzje. Nie inwestuję w coś, czego nie rozumiem. Muszę to czuć, mieć z tym związek emocjonalny, tłumaczył w jednym z podcastów. To podejście sprawiło, że nie tylko nie stracił w niepewnych czasach, ale wręcz zyskał. Majątek Cezarego Pazury to nie tylko wynik wieloletniej pracy, ale też mądrych decyzji, odwagi do ryzyka i przede wszystkim autentyczności. Aktor nie podąża za trendami, kreuje własne, dlatego jego historia finansowa jest nie tylko fascynująca, ale i inspirująca. Bo Cezary Pazura to nie tylko człowiek sceny. To także wizjoner, strateg i ojciec rodziny, który potrafił przekuć talent w trwałą wartość. Cezary Pazura to nie tylko aktor, to zjawisko kulturowe. W polskiej kinematografii zapisał się złotymi zgłoskami dzięki wyjątkowemu talentowi komediowemu, charakterystycznej ekspresji oraz niebanalnym wyborom aktorskim. Jego dorobek artystyczny to kalejdoskop ról, z których każda opowiada inną historię. Czasem śmieszną, czasem dramatyczną, ale zawsze głęboko zapadającą w pamięć. Bezsprzecznie przełomowym momentem w jego karierze był rok 1997 i film Kiler w reżyserii Juliusza Machulskiego. Pazura wcielił się w nim w postać Jerzego Kilera, poczciwego taksówkarza, który przez zbieg okoliczności zostaje uznany za płatnego zabójcę. Brawurowa rola pełna ironii, charyzmy i slapstickowego humoru sprawiła, że Cezary na stałe zagościł w sercach milionów widzów. Kiler stał się fenomenem. Doczekał się kontynuacji Kilerów 2G, a dialogi z filmu na stałe weszły do języka potocznego Polaków.
Ale zanim został killerem, Pazura zbudował solidne fundamenty kariery w teatrze i telewizji. Jedną z jego wcześniejszych, a zarazem bardzo cenionych ról była postać Adasia Miauczyńskiego w filmie Marka Koterskiego Nic śmiesznego, 1995. To gorzka, egzystencjalna opowieść o niespełnionym reżyserze, w której Pazura pokazał pełnię aktorskiego warsztatu, mieszając tragizm z groteską w sposób mistrzowski. Krytycy do dziś uznają tę kreację za jedną z najważniejszych w jego dorobku. Nie sposób pominąć też roli Freda w kultowej komedii Chłopaki nie płaczą 2000. Obraz Olafa Lubaszenki zyskał status filmu kultowego, a Fred, bezczelny, ale niepozbawiony uroku przestępca, to jedna z najbardziej rozpoznawalnych ról Pazury. Jego powiedzonka z filmu Ty wiesz, z kim ty rozmawiasz? Przeszły do historii polskiej popkultury. Pazura nie ograniczał się jednak do komedii. W filmie Psy 1992 Władysława Pasikowskiego zagrał młodego, pełnego idealizmu policjanta nowego, którego lojalność i przyjaźń zostają wystawione na próbę. To w tym filmie dał się poznać jako aktor dramatyczny z prawdziwego zdarzenia. Jego sceny z Bogusławem Lindą przeszły do klasyki polskiego kina akcji. Na małym ekranie również odnosił sukcesy. Serial 13 Posterunek, emitowany w latach 1997-1998, to kolejna perła w jego koronie. Postać posterunkowego Cezarego Cezarego była stworzona specjalnie dla niego i to widać. Jego absurdalne przygody, niezdarność, ale też serce na dłoni przyciągały przed telewizory miliony widzów. Serial był tak popularny, że doczekał się kontynuacji 13 Posterunek 2. Warto wspomnieć także o jego pracy dubbingowej. To właśnie głosem Pazury przemówiły takie postacie jak leniwiec Sid z epoki lodowcowej. Rola, która zaskarbiła mu sympatię najmłodszych widzów i stała się jedną z ikon polskiego dubbingu. Jego interpretacja Sida była tak barwna i autentyczna, że często mówi się, iż Pazura ukradł ten film całkowicie dla siebie. Oprócz filmów i seriali Pazura występował także w spektaklach teatralnych. Od klasyki po współczesność grał u takich reżyserów jak Adam Hanuszkiewicz czy Kazimierz Kutz. To tam na scenie szlifował swoje rzemiosło i uczył się precyzji, którą później przeniósł na ekran. Nie można też zapominać o jego filmach z lat 2000, takich jak Kariera Nikosia Dyzmy, w których łączył elementy groteski z ostrą satyrą polityczną. Choć opinie były mieszane, Pazura przyciągał tłumy do kin. Z biegiem lat zaczął wybierać bardziej refleksyjne role, jak w Resio Weekendzie czy Pitbullu, Ostatnim Psie. To były role dojrzalsze, bardziej psychologiczne, w których aktor odchodził od czysto komediowego emploi.
Dzieła, które stworzył, są dziś nie tylko źródłem rozrywki, ale i ważnym dokumentem przemian społecznych w Polsce. Pokazują naszą mentalność, język, absurdy i marzenia. Dlatego właśnie twórczość Cezarego Pazury nie starzeje się, bo opowiada o nas w sposób szczery, czasem gorzki, ale zawsze prawdziwy. To historia aktora, który nie bał się śmiać także z samego siebie, który potrafił wzruszyć, zadziwić, zaskoczyć i który, mimo zmieniających się czasów, wciąż pozostaje żywą legendą polskiego kina. Choć publiczność najczęściej kojarzy Cezarego Pazurę z głównymi rolami w filmach komediowych i serialach telewizyjnych, to jego talent aktorski ujawniał się również w wielu mniej znanych, ale znaczących rolach drugoplanowych. To właśnie tam Pazura mógł pokazać się z zupełnie innej strony, bardziej wyciszonej, dramatycznej, ale zawsze perfekcyjnie przemyślanej. Jednym z takich przykładów jest film Szwadron 1992 w reżyserii Juliusza Machulskiego.